Kurwa, chodź. Chuj w to, spierdalamy stąd. Człowieku, rozjebie drzwi. Kurwa, to nie ja. Chodź, idziemy. Spierdalamy stąd. Proszę otworzyć drzwiami, wchodzę. O.
Chciałbyś w ogóle zostać darczyńcą, myślisz?
Darczyńco, ale co ja bym miał dawać?
No wtedy byś nas wspierał. No bycie darczyńcą to jest bycie darczyńcą, po prostu.
No ale co ja miałbym robić w tej kwestii?
No wspierałbyś nas małą kwotą regularnie, tak jak powiedziałem wcześniej.
Czyli regularnie, na przykład...
Nagrywasz to? Przepraszam. A to przepraszam, ale ja nie życzę sobie, żebyś udostępniał.
Tak, tak. Ale ja nie nagrywam ciebie, to ty do mnie podszedłeś, a nie ja do ciebie.
Ja rozumiem, ale zatrzymałeś się i ja po prostu ci mówię w tym momencie, że dziękuję za rozmowę.
Ale no to... Ja również, dziękuję. To po co podchodzisz do mnie, jak widzisz, że nagrywam?
Do widzenia. Słuchaj, nie zabronione jest prawnie nagrywanie ludzi, jeżeli nie chcą tego, rozumiesz?
Ale po co do mnie podchodzisz, jak widzisz, że nagrywam?
W ogóle nie wolno nagrywać ludzi, rozumiesz to?
No i ja ciebie nie nagrałem. Ja ciebie nie nagrywam. Nie wiem, czy widzisz, ale nagrywam podłogę. Bo jest o wiele ciekawsza niż ten.
Posłuchaj, jest tam straż miejska, jest tam straż miejska.
Idź, no to chodź do Straży Miejskiej, chodź, chodź.
No, zaraz pójdziemy.
No to chodź, no to chodź.
Adrian, można zdjęcie?
No to chodź, pójdziemy. Chodź.
No dobra. Ale posłuchaj, nie wykorzystuj tego.
No to chodź, pójdziemy. Dawaj foteczkę, no.
Można? Zajebiście, elegancko. Kurwa, tak by
Pierwsze co zrobiłem, wziąłem kamerę na dół, dlatego...
Nie wykorzystuj tego, że nagrywasz tą sytuację.
Dawaj.
Dobra, proste. Zajebiście, ja czekaj.
Serio? Nie, kurwa, wiedziałem.
Jesteś sobie Kasia, kurwa. Weź się ubierz. Cześć, Adrian jestem.
Liza.
Liza? Wow, Liza. Ja schodami idę, idziesz schodami ze mną, czy nie?
Mówię po polsku.
Nie mówisz po polsku, to co? To co? Ja cię nauczę, możemy mówić po angielsku. You know English? Yes, nice. You are beautiful.
Nie masz Pisma Świętego, to podejdź do mnie, dam ci je w prezencie. Słuchajcie, Pismo Święte ma moc przemienić twoje życie. W Ewangelii Jana napisane jest
Ty, leją się, ty. Leją się.
Co tam się odkurwia w tej Warszawce
Ewangelii.
Ej, panowie!
awka?
Spokojnie tam, ty, gościu!
Ty, uspokój się, mordeczko. Wychilluj trochę. Co ty ludzi zaczepiasz?
Słuchajcie, w Ewangelii Jana, na samym początku Ewangelii Jana napisane jest tak.
U góry, patrz. Chodź tu.
Gdzie mam? Do siadu?
No tu, chodź tu do mnie, Franiu. Patrz, najprostsze przetoczenie, co nie?
No.
Chodź. I tu lecisz sobie. Bam. Bam. I jesteś u góry. I teraz ty. Bam. Niewygodnie, nie?
Chuj.
A wepchnij mu biodro.
Nie da rady. Ja jestem jak ten. Ja jestem jak to się nazywa? Jak kleszcz. Jak kleszcz.
Zaraz stąd wyjdę, kurwa, jakoś.
Nie wyjdzie.
Kle.
Kurwa.
Pole, łyse pole, ale mam już plan. Pomalutku, bez pośpiechu, wszystko zrobię sam. Nad makietą się męczyłem ładnych parę lat. Ale za to zwiedzaj cudo będzie.